Siemaneczko, ta plakietka została wygrawerowana na skórze na tej grawerce laserowej. Ja zawsze chciałem mieć w domu grawerkę laserową po to, żeby sobie podpisywać wszystkie drony, wszystkie swoje akcesoria, foto, wideo grawerem nie do zdarcia. Jeśli zgubię, ktoś znajdzie, będzie wiedział, do kogo należą. Ewentualnie grawerować sobie naklejki na specjalnej folii do grawerowania, bo są takie folie, i naklejać na różne inne jeszcze sprzęty. Można od razu je wycinać laserem. Kto by pomyślał, że laserem można wycinać? To jest jedna z najszybszych grawerek laserowych na podczerwień i laser diodowy. Nazywa się xTool F1 i właśnie o niej będzie dzisiejszy odcinek, na który zapraszam.